Wiele osób mi gdzieś powtarza ciągle, że muszę zmienić klub, muszę jechać, rozwijać się do lepszych. Wiadomo, że ja będę jeździł na wyjazdy trenował i tak dalej, ale idę z trenerem Germanem od dziecka. Naprawdę. Długa droga. I... Przepraszam. Chwila. Czekaj, czekaj. I on, on to wymyślił. No po prostu te reakcje, z którymi posłałem na deski Daniela, to jest, to jest wszystko, co wymyślił trener German. Powiedział Patryk, nie możesz robić tego, co nie możesz się bać jego zapasów. Nie możesz uciekać od niego, gdzieś szukać tych zmyłek zwodów. Nie. Ty masz wejść pod niego, trzaskać prawe kolano, prawy haj po prawym prostym. Masz być cały czas pod nim. On wchodzi pod ciebie, ty wchodzisz pod niego. Nie ma zapasów. Ty masz lepsze zapasy, też jeździłeś na zapasy. Wcale nie, nie bałem się jego zapasów. Wiedziałem, że jestem lepszy wszędzie i, i mam nadzieję, że to pokazałem. Rozmawiałem z Jakubem Wykłaczem odnośnie przebiegu tej walce i w prywatnej rozmowie Jakub Wykłacz powiedział, że Twoją największą szansą będzie, jeżeli obalisz go i będziesz go obijał z góry. Czy położyć zapaśnika na plecach, to będzie Twoja przewaga. Ty nie bałeś się tego i bez kompleksu stoczyłeś walki w każdej płaszczyźnie. I jak to moje kardio? Kardio no. nie było złe. Wiesz, co? Ta trzecia runda oddałem ją też dlatego, że. W drugiej rundzie przy tych kolanach, wyskoku, nie wiem, muszę sobie obejrzeć to jeszcze raz, ale chyba zerwałem mięsień czworogłowy, w ogóle nie mogę postawić tej nogi za bardzo na ziemię. Teraz dwa ketonale zjadłem, przepraszam. Dwa ketonale zjadłem i, i jest trochę lepiej, ale, ale czuję, że naprawdę to jakaś a poważna kontuzja. Na szczęście nie myślę. Nie pytajcie mnie o następne walki, bo jadę teraz poleżeć w Tajlandii, słoneczko, kokosek. Tylko takich do picia, oczywiście. No i wiadomo, grzecznie. Słuchaj, yy, odnośnie Twoich kibiców, mam mówiłaś, że świadcać <laughs> szacerkę z samego Poznania, mamy dla ciebie Rogala Marcińskiego. Wiemy, że na pewno Pozdrawia, jesteś środką z samego Poznania, jest to Rogan Marciński dla Ciebie, jest biały byłem w Poznaniu, teraz u chłopaków wiesz, że smoka z Borisem Mańkowskim robiłem, chciałbym podziękować, naprawdę te rundy też dla mnie wiele znaczyły w tej walce, także pozdro. I widzisz, do tych wszystkich, którzy mnie skreślali. Jak ja się cieszę, że zepsułem wam te wszystkie kupony. Kurczę, to jest tak, to jest tak dla mnie fajne. Naprawdę sam postawiłem na siebie pieniążki, wygrałem. Stary. Wszyscy. Ja chcę, wiesz co? Kamil Kułagowski, gdzie jest Kamil Kułagowski? On się zajmuje moimi mediami społecznościowymi. Masz mi zmontować taki filmik wszystkich tych y, znawców. Ja tylko przytoczę kilku, z których pamiętam. Pamiętam jak Arbi Szamajew mówił, że to jest totalny miss match. Totalna walka, która nie powinna się wydarzyć, że dlaczego ta walka jest... On jest gorszy w każdej płaszczyźnie, wiesz. Y, Juras, jakieś typerzy, wiesz. Kurczę ci wszyscy znawcy, wszystkich, wszystkie kupony idą do kosza. Jesteś jednym z pięciu zawodników młodego pokolenia w KSW, który rozumie social media i to rozwija i w kulturalny sposób prowadzi trasę. No właśnie, a właśnie stary, propos tej kultury. Bardzo wiesz co, ubodły mnie te słowa, które gdzieś tam Daniel do mnie mówił o tym pajacu i tak dalej. Wiesz, ja go mega szanuję, ale nie jestem żadnym pajacem. Jestem młodym chłopakiem, jestem dużo młodszy od niego, ale zawsze idę przez życie z zasadami. Każdy, kto mnie zna, wie, że mam te zasady i ich nie łamie. I tu, tu nie chodzi o wiek, bo tak jak też w tym trailerze, trochę mam zarzut do yy, Maćka Kawulskiego, Bardzo go lubię i to jest naprawdę jeden z moich ulubionych ludzi w KSW. Mega szanuję tego człowieka, jest przeinteligentnym gościem, ale powiedział, że to jest gdzieś tam yy, jeden starszy gość z zasadami, kontra młody, wyższy, py, py, pyskaty, czy jak. No nie, już tych słów, ale kurczę, dlaczego mówisz o jednym gościu, że jest super z zasadami, a drugi jest młody i co i co? on nie ma zasad? Ja mam zasady i. I nie chcę, żeby wiesz, ktoś tak mówił, albo o tym trastolku, że jestem taki wyszczekany, że brakuje mi pokory. Ale czy ja komuś obliżam, czy ja kogoś... wiesz? Myślę, że wszystko robię ze smakiem i po prostu drażni to ludzi, którzy, którzy wiesz, którzy gdzieś tam mówią te slogany, że Gladka no, zweryfikuje i tak dalej. Nie mylcie pewności siebie z brakiem szacunku i pokory. Myślę, że świadomość, która płynie z ciebie, pozwala tobie z odwagą patrzeć na kolejnych zawodników. I ta walka pokazała, że dla ciebie ciężko będzie znaleźć kolejnego przeciwnika. Na pewno nie ciężko, bo ta dewizja jest naszpikowana mega mocnymi gośćmi i, i numer jeden może przegrać z numerem 10 i to jest tak jak w każdych wiesz, organizacjach, to jest walka. To nie była walka, to była bitwa o radą, dlatego musiałem dostawić tam wszystko. Ale stary, to jest te rankingi są tylko dla was, dla kibiców, ale to jest naprawdę w tym top 10 to jest 10 ostrych gości, którzy, którzy jeden może zawsze wygrać z drugim. Ja nie chcę już tutaj wiesz, wołać o następnych rywali. Chcę na ten jeden dzień, ten jeden dzień! którym pokonałem numer jeden w rankingu Polski w kategorii 66 kg, bo on jest numerem 1. Teraz ja chcę się czuć jako numer 1 w Polsce w kategorii 66 kg, bo wygrałem z najlepszym. W dobry sposób, ładując cztery solidne kolana, tego, tego chyba jeszcze w kieźdawi nie było. Nie wiem, ja w ogóle jestem mega. Kurczę, mega wdzięczny. Dziękuję Bogu, dziękuję sobie za tą ciężką drogę całemu mojemu sztabowi że mogę tu być. Dla mnie to jest, dla mnie to jest coś niesamowitego. Ja czuję się jak we śnie. Naprawdę nigdy w życiu nie pomyślał, że się znajdę w ogóle w KSW, że w walce wieczoru, że w Radomiu, że będę mógł odnieść tak wielkie zwycięstwo. Dla mnie to jest moje osobiste mistrzostwo świata. Co, co czułeś po pierwszym kolanie, które wsadziłeś yy, Danielowi Rutkiewskiemu? Mam Cię. Kto jest teraz, Kto jest teraz pajacem? <laughs> Ale jednak ma twardy łeb, co? Nie powiesz, bo i pierwsza runda to pokazała, i druga runda nie, to jest, pokazała. To jest naprawdę twardy, ostry gość. Szanuję Daniela. Wiem, jak trudną drogę przeszedł. Od tak naprawdę zera, wiesz, chłopak nie, nigdy nie miał lekko. Od dziecka musiał walczyć o wszystko, o jedzenie, o potem o szacunek. Wszystko to zdobył, ma za sobą armię kibiców. Pełen szacunek, Daniel. Jesteś wielkim wojownikiem, no ale dzisiaj ja byłem lepszy. I co, Radom dzisiaj nie zaśnie, chociaż pół Radomia? Nie masz szans, stary. Ja nie piłem alkoholu już z rok, ale dzisiaj odpalam. Odpalam fajerwerki. Derby Radom ja dzisiaj. Nie, wiesz, ja dzisiaj idę do swoich ludzi. Już jest, jesteśmy, wiesz, w swoim, nie będziemy tam oficjalny after i idziemy z po prostu swoją ekipą. No i wypatru wypa wypatru wypatru wypatrujcie. Do was. Wypatrujcie mnie trzeciego dnia o świcie. I tyle. No. Dziękuję za rogalika a to zaraz za zjem. Do smacznego. A dziękuję bardzo. Gratulacje jeszcze. Dziękuję ci. graty, jeszcze raz Słu, graty. Słuszna koszuleczka. Słuchaj, koszulkę mam i w niej śpię. Radą Pozdrawiam.